Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w Palmosferze. E, dzisiaj mamy tutaj gości. Niestety nie jesteśmy w pełnym składzie, brakuje Elvisa, ma swoje sprawy na Siquijor, więc musiał tam pojechać. Ale mamy tutaj dwie piękne Filipinki, proszę Państwa. E, Annalyn i Trisha. I zaraz będziemy robić z nimi niezłe jaja, ale to za chwilę. Na początek chciałbym Wam pokazać, co tutaj w ogóle w tej palmosferze się już wydarzyło, co my tutaj zrobiliśmy. E, come on, we show them roof. Także naprawiliśmy dach, <clears throat> proszę Państwa. Trwało to jakieś pięć dni, chociaż fachowcy mówili, że zajmie im to dwa tygodnie, ale zrobili to w pięć dni, jest całkiem nieźle. Kupiliśmy sześćset tych takich, e, sześćset tych takich e, palmowych dachówek. E, to jest bardzo tanie, nie będę mówił tutaj, nie będę mówił tutaj, ile to kosztowało, ale to jest, to są śmieszne pieniądze, powiem wam szczerze. I tak jak mówiłem, w pięć dni się z tym uwinęli, także mamy zrobiony praktycznie cały dach, nic już nie cieknie. E, come on, we show them. Troszeczkę tutaj nam wysunęli też ten dach, y, że jest trochę dłuższy, więc tutaj już nie, nie będzie nawet nam padać tutaj, y, że tak powiem, na ganek. Także proszę Państwa, tak wygląda nowy dach na Filipinach, oczywiście Filipino style, ale tutaj większość tych wszystkich dachówek jest powymieniana i to na najbliższe cztery pięć lat powinno w zupełności wystarczyć. E, przynajmniej tak wszyscy tutaj mówią. Także e, tyle zrobiliśmy, jeżeli chodzi o dom, ale to nie jest wszystko, bo oprócz dachu <clears throat> od trzech dni mamy tutaj trzech albo czterech gości, nawet nie wiem dokładnie, ilu ich jest, ale ścinają dla nas bambusy. Wkoło tej działki to jest y, także teren tych właścicieli tej działki, tutaj chyba dwadzieścia hektarów oni mają tego y, terenu i mają bardzo dużo bambusów. No i nam bambusy będą bardzo potrzebne tutaj do budowy domków, w których wy może w przyszłości będziecie spali, e, ale też do budowy mebli. Praktycznie do wszystkiego będziemy tego bambusa używać, więc zleciliśmy im ścięcie stu bambusów. To jest bardzo ciężka praca. Słuchajcie, te bambusy są obrośnięte takimi e, kolczastymi plączami. Bardzo ciężko jest tam wejść, bardzo ciężko jest te bambusy e, ściąć, ale zobaczcie, w trzy dni ile oni już tutaj tych bambusów e, nacięli.
Także myślę, że tu już się zbliża do końcówki. Show the bamboo. <clears throat> Myślę, że tu się zbliża już do końcówki. E, także bambusów, jak widzicie, mamy multum. Jeszcze chyba tam będą znosić troszeczkę, ale tu już około stówy pewnie jest. E, także wyciachali wszystko nam stamtąd, stamtąd, spoza płotu. No, zostawili trochę, kazaliśmy im zostawić, żeby tutaj było na tej działce też trochę cienia. Ale również z tamtej strony za działką jest pełno bambusów, także oni to wszystko stamtąd ścinali. No dobrze, wracamy do naszych pięknych Filipinek. Hey, hello, how are you?
Hi, I'm good.
Tell something about you.
And I'm Anna from Cebu. Just visiting my friend here.
How old are you?
I'm twenty-nine,
What are you doing?
working in a marketing. <laughs> Yes.
More working in the marketing. Oh, I think you're a little bit shy, huh?
Um, kinda.
<laughs>
<laughs>
Yatay.
And you? Hey, don't run, don't run. <laughs> Come on here. <laughs>
Ano magagawin ko? Ah, okay. I'm Trisha.
How old are you?
I'm twenty.
twenty. Okay.
I'm working in factory
Working in factory. Where?
<laughs> in Mandaue, in Cebu.
Cebu City.
Yeah.
Okay, what we will do today?
Uh, we gonna play a, uh, you know? <laughs> Anong tawag doon te? Yung flip-flop?
Flip flop? <laughs>
Flip the bottle? Oh, flip the bottle, yeah.
Flip the bottle.
Yeah.
No dobrze, więc ja Państwu wytłumaczę, co tu się będzie za chwileczkę działo. Moi drodzy, będziemy grali w pewną grę. Eee, mianowicie będziemy rzucać butelką. Eee, I jeżeli komuś uda się rzucić tak butelką, żeby stanęła, wygrywa sto peso. Jeżeli nie stanie, to je papryczkę chili, o taką o, to są te małe filipińskie papryczki chili. Uwierzcie mi, one są bardzo ostre. Naprawdę są ostre. No nie jest to Carolina Reaper oczywiście, ale naprawdę są bardzo ostre. E, do wygrania jest półtora tysiąca peso w stówkach, bo za każde postawienie butelki będzie stówka dla, e, dla osoby, która postawi butelkę. Półtora tysiąca peso to jest jakieś, jakieś sto złotych na nasze. Może dla nas to nie jest jakiś duży pieniądz, ale dla dziewczyn to już jest sporo, bo na, na przykład zwróci im się podróż. A one specjalnie przyjechały z Cebu tutaj do nas. E, sześć godzin e, jechały e, autobusem, e, przeprawiały się promem. Także no poświęciły się tutaj, także mam nadzieję, że coś zarobią dzisiaj i że ta podróż im się zwróci. One też mają takie nadzieję. Trochę sobie ćwiczyły tą butelką, e, no ale no zobaczymy, jak im pójdzie. Aha, i zasady są takie, że <clears throat> Jeżeli uda się postawić tą butelkę, wygrywa stówkę. Ja też będę oczywiście rzucał, ja też biorę w, w konkursie udział. Czyli wygrywamy stówkę, sto peso i rzucamy jeszcze raz. Jeżeli uda się następnym razem, znowu wygrywamy stówkę i znowu możemy rzucić jeszcze raz. Ale jeżeli nie uda się postawić butelki przy następnym rzucie, po, po udanym rzucie, jesz papryczkę chili i kolejka przechodzi do następnej osoby. Za chwilę będziemy ciągnąć zapałki. Kto zaczyna pierwszy? No dobrze, proszę Państwa, więc żeby wyłonić osobę, która zacznie yy, te, te zawody, że tak powiem, czy tą zabawę, no to mamy tak, tak zwanego tutaj, nie wiem, to chyba gra w marynarza było się nazywało. Mamy trzy, e, trzy patyczki, jeden jest krótki. Ok, who first? Trisha, come on. Choose one.
Pick first.
She's what?
Yep.
Why me?
Why not?
Oh, mm, but okay.
Long one. Okay.
Mm-hmm.
Right now you. Short one. <laughs> Zaczyna Annalyn.
Oh my gosh! Me first.
Yeah, you're first.
Go ahead, butter coconut.
Oh my god.
No dobrze, a i taka, we, we can't drink, yeah? We just eat chili and we can't drink and we play until we spend all this money. Wait, wait. Okay, start.
Start. Oh my god!
Chili.
Chili.
<clears throat> ten chili before you got one hundred.
Chew.
Enjoy. <laughs> Sarap.
Oh my god, it's so spicy.
All, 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 all. <laughs> Yeah, very spicy.
Very spicy. Very spicy, yeah.
I know that. Okay, again. <laughs>
It's very good.
But again, it's your, it's your turn all the time. Yeah, you must, you must do this.
Oh my god.
<clears throat>
Oh my!
Another one. <laughs>
My tongue will get burned later.
Yeah.
Hmm.
Not only tongue, tomorrow also your ass. <laughs>
Probably. <laughs> That will gonna happen.
What?
Oh my god! <laughs>
It's okay. It's part of...
Again.
<laughs> Part of... Ano yung tawag doon?
Are you serious?
No, myślę, że chyba będę musiał jechać dokupić tych papryczek. I think I will must go and buy <laughs> more.
Last one?
No come on, you do it. You, you, you practiced before and I know you can do this.
I don't want to eat anymore. <laughs> Even a smaller one.
Okay, how many times you do this? Five?
Uh, that gonna be five, five. Last. This is five already. I'm burning.
Okay, the next one. It's too much, huh?
Yes.
Okay, next one.
Five, five try only.
Trisha, you.
Oh, no. Mama! I can do this. Look at Tiana.
Oh.
<laughs> Wait, wait.
I cannot.
<laughs> What happened? <laughs> Okay, so, okay, five, if you don't do this five times, then the next person, okay?
Okay. Put. <laughs> Put.
Enjoy! <laughs>
Nakaputa pa ako. Ay, yawa.
Okay, what's what first? <laughs> No i rozwaliła wszystkie papryczki, no.
Oh, shit.
<laughs> Okej, chwila przerwy, musimy pozbierać.
Wait, pause. Pause muna. Oh.
No dobra, pozbieraliśmy te papryczki. <clears throat> Próbujemy, próbuję drugi raz, Trisha, okej, dawaj. Almost, okej.
Chili.
Chili for you, enjoy.
Wag mo ako pili.
<laughs>
Ay, talagang malaki.
Oh, shit.
Tak, i dziewczyny nie mogą popijać. Nikt z nas nie może popijać. Także do końca zabawy pali buźka strasznie, proszę Państwa. <laughs> Don't vomit, don't vomit.
Yawa. Hang. <laughs> Okay, third.
Brawo, one hundred for you. Okay, one hundred for you, and you can try again. And if you do this again, again you win one hundred. If not, one chili and, and, and I will do this. Wow, one hundred for you.
Ah, ubusin ko to.
<laughs>
<laughs>
Finish the chili first.
Yeah, again.
Then, again. Yatay.
Chili and mine turn. Enjoy, sarap. <laughs>
Enjoy.
Bakit malaki yung maliit?
This is small.
<laughs> Not that. <laughs> This one.
It's the same size, no?
Good? <laughs> No dobrze, teraz moja kolej. Come on, little bit closer. Teraz moja kolej. Zobaczymy. Też trochę ćwiczyłem, przyznaję się, dzisiaj z rana.
I get two hundred.
E, żeby tutaj nie wyjść na kompletnego leszcza, proszę Państwa, więc jedziemy z koksem. A!
Chili. Enjoy.
A. To nie jest zabawa dla mięczaków, wam powiem. O!
More chili.
Oh my god.
Oh my god. Spicy.
Ah. Crazy.
Crazy.
Three, yeah?
Yeah.
Oh my goodness.
Nah.
How was it?
Mm.
Very good.
Ja wam powiem, <clears throat> ja lubię ostre, ale to jest kurde masakra. Three?
Four.
Four right now.
Mm-hmm.
You're gonna eat the whole chili. <laughs>
Powiem wam, że jak to ćwiczyłem wcześniej, to byłem najlepszy z nich, nie? A Trisha była najgorsza, a teraz Trisha rzuca dwa razy. Oh my god. Oh!
Burning.
Ah! My mouth! Moja gęba, ludzie, jak to kurde pali.
Let, let it burn.
Uh!
<laughs> Let it burn.
Uh! <clears throat> Ah! Okej, last one, nie?
Yeah.
Ah!
Oh my god.
<laughs> you, you're gonna eat all the chili.
Ha! <laughs> Nie, to jest chyba za gruby temat, powiem wam. Oh my god. Uh! Chwila przerwy była, proszę państwa, bo musiałem wymienić baterię. Ale powiem wam, że tak ryj pali. No, zjadłem pięć pod rząd. <laughs> Zaczynam się zastanawiać, czy to był w ogóle dobry pomysł. No jest masakra. Dziewczyny też cierpią. No i teraz koniec, kolej Analin. W ogóle Anal In. Śmieszne imię jest tej naszej koleżanki. I w ogóle jak ona się przedstawia, to się przedstawia Anal. Znaczy Ana, ale to brzmi jak Anal. No dla niektórych może to być zabawne. No ja się uśmiechnąłem, jak ją poznałem w każdym razie. No ale nic, no. <laughs> Imienia sobie nie wybierała. Także jedziemy z tym koksem dalej. No dobrze, teraz znowu kolej Analin. E, Trisha wygrała dwie. How, how, how much you win? two hundred, yeah?
two hundred, yeah.
Already, okej. Tylko jedyna wygrana na razie. Jedziemy dalej. Okej, start. Chili.
Let me just.
Powiem wam, że dziewczyny są odporniejsze niż ja. Analin też zjadła pięć. You also, also eat five before, yeah?
Yeah, I did.
I ona się tak nie pali jak, jak nie i tak nie pali jak mnie, mi się wydaje.
Because spicy.
Ah.
Why I'm so why I'm so weak with this one?
Tak, musieliśmy zmienić te reguły, no że pięć razy tylko. Słuchajcie, zjedzenie pięciu tych papryczek na raz, bez popijania, to jest naprawdę masakra. Oh.
Oh.
Oh my god, Analin!
<clears throat> We're gonna eat whole chili.
Mm.
We're gonna eat whole, whole chili.
Small one. Fuck! I mean,
Oh my god.
so spicy.
Oh my god.
No, this, this was last one. Was last or four?
Yeah, yeah, yeah. Fourth, fourth.
Four?
I need a new one.
<laughs> Wybierają te najmniejsze cwaniary.
Go, ate Ana.
I powiem wam, nie ma różnicy, nie ma różnicy, czy zjecie zieloną, czy czerwoną, one palą tak samo. Brawo! one hundred, no! Eh.
Red.
Leave this phone right now. What you doing, huh? What you doing?
Hi. <laughs>
<laughs> Yeah, one hundred for you. Okay, and you can try again. <clears throat> Oh, chili and my, no, and Trisha, Trisha turn.
Okay na?
Yeah.
<clears throat> Teka, hawakan mo. Ako na? Me?
Yeah.
Oh, yeah.
Patay. Shit. Latte coconut. Ayoko sa red.
Good? Mmm, yummy, huh? <laughs>
Yawa.
Brawo!
Oh, I got it.
Trisha najlepsza jest. You're the best. Oh my god, again!
Te! Mukhang maubos ko to lahat. <laughs> Wait.
Oh, chili, and my turn.
Bakit mataas to?
You choose that.
Enjoy, sarap.
Piste!
<laughs> What happened?
Oh my god, it's <laughs> mm, so red.
Tak, wszyscy płaczą. Naprawdę to skręca. You okay? <laughs>
Mm. Yawa.
<laughs> I
Yatay.
cannot. I'm out.
Gdzie chwila przerwy, bo dziewczyny, dziewczyny nawet nie są w stanie trzymać kamery teraz.
I cannot anymore. It's too spicy.
<laughs> You don't?
I need water.
But we still have one more like one thousand <laughs> to win.
Oh, I don't want it.
Look at that. I have four hundred already. Hey, I have four hundred already.
You are the best. You are the best.
Kurba ah.
<laughs> Kurwa.
Yeah, kurba. Utang ina.
No, powykręcało dziewczyny. Jak mówię, nie mają nawet teraz ochoty w ogóle kamery trzymać. A teraz moja kolej. Eee, no dam im, dam im dwie minutki na, na ochłonięcie.
Uh, zatem moja kolej. Znowu, trochę mało osób jest, jakby było więcej osób, to by się trochę dłużej na to czekało, a tak to po prostu zmieniamy się bardzo szybko i jest po prostu masakra. A tak w ogóle to jeżeli podobają wam się dziewczyny, to przyślijcie im serdeczne pozdrowienia w komentarzu, to jest ich pierwszy film na YouTubie, na pewno bardzo się ucieszą. Także jedziemy z tym koksem dalej. Uh.
You should hold the pepper.
Ah.
Oh.
Hold it because maybe I will, oh, okay. <laughs> Also też będę sobie wybierał najmniejsze, tak jak one to robią. Oh my god. Ah.
Good, good.
Gito, gito. Git, ano yun?
Kurde, powiem wam, no zajebiście mi szło to wcześniej. Nie wiem, co tu się dzieje, ten stół jest jakiś krzywy. This, this table is not straight. I think so.
It's not straight.
My god.
Go.
Oh shit.
Ah. Powiem wam, to naprawdę jest kurwa ostre.
<laughs>
Jest three, nie?
Yeah.
Four. Oh. Kurde, no dziewczyny zgarną całą kasę. Miałem nadzieję, że trochę się odbije i też coś zarobię.
Oh.
A wygląda na to, że gówno zarobię. I będzie mnie piekł ryj i jutro dupa. Oh my god.
It's gonna burn your butt.
Oh. Okej, Hanalyn, <laughs> your turn. Again. <laughs>
Ate Anna, don't cry.
Ah. <coughs> Kurwa, powiem wam, to jest mega ostre, nie? Ja ryczę normalnie. Nos, nosa mi cieknie. Jest masakra. Oh my god. Ah. Ah. Teraz też nie mogę ich kręcić, bo... O Jezu. Po co mi to było? Ah. Sorry, że sapię, ale niestety będę sapał.
My turn again.
Yeah. Your turn again. Uh, can you hold the chili peppers?
Come on, baby. You can do it.
Oh.
Ready for another burn.
Burn in the butt. <laughs> No. Pagka tae mo dyan, tagbo ka talaga.
Oh.
Chili pepper.
Why I'm so
Ahem.
<laughs>
unlucky? Small one only.
Dahan-dahanin mo lang, te, yung ano ba? Mukhang itimbang-timbang mo.
I have to do it properly. Okay.
Ah.
Hindi pa rin.
Ale to pali, ludzie. Good?
It was so good. It was so sweet.
Tatlo na yun, te?
Three.
Three right now? Trzeci, trzeci raz. O.
Ate.
Kurde, ja myślałem, że to będzie proste, ale uwierzcie mi, to nie jest proste. It's not easy, huh?
I don't want it anymore.
<sighs>
I don't like the spice anymore.
Ah. Tagbaw.
Oh.
Apat.
What's last one?
Yeah.
Niestety, nie udało się. Pięć razy. <sighs> Give me, I will hold it. <sighs> I'm just rest. <laughs> Okay, Trisha, turn.
Patay. <clears throat> Sana naman tatayo to. One, two.
Let's see. Mm-hmm.
Thanks.
Enjoy, you're welcome. Sarap. <laughs>
Sarap. Sarap.
Good?
Eh. Kaya. Patay. Putang inang anghang.
Ah!
Ah! <laughs> Hi.
<laughs> Hi, hi.
You okay?
Spicy.
<laughs>
Three times ha?
Right now is three?
Yeah.
Okay.
Oh, it's in the second. <laughs> Oh, one third.
Bye. <laughs> Ayaw ko na. Ay.
No, niezła jazda, niezła jazda, proszę Państwa, jest.
Four time na to?
A jutro będzie piekło, tak samo jak dzisiaj, tylko gdzie indziej.
Four times.
Ah. Yawa.
No. Four?
Bakit?
Four or last one? This was last one or four?
Four. Hmm.
Yeah, last one is lucky for you always.
Not, not now.
Oh, you see?
Okay.
one hundred.
I'm done.
No, you must try again.
Ah. Putang ina te.
Oh.
Ah! Ah! Umiiyak ako!
Umiyak ka.
<laughs> Umiiyak ako.
I think you don't, don't will. I think you don't will eat chili after two, two weeks after that, huh?
Oh shit! I'm heartbroken.
<laughs>
<laughs> Tangina.
Ah, it looks good. You okay right now?
Spicy.
<laughs> Still?
It's burned my my lips. It's burned a lot. It's like I can feel, I cannot feel my lips.
Really?
Even my tongue is numb.
<laughs>
Oh shit! Honey butter coconut.
Powiem wam, że te przerwy są za krótkie, no tak pali ryj. No ale trudno, moja kolej. Proszę. Ah.
Go. You can do it. Oh shit.
Okay, take it. Ah.
I'm still in pain.
Ah.
So good.
Okay, enough here.
Okay na.
Enough, enough. Oh. Ah.
Oh my god. It's almost.
Almost.
Kurde, no jestem najgorszy z nich, no. Spodziewałem się innego, innego obrotu sprawy w ogóle. Ah. I z nosa mi leci. Oh my... Oh. Oh my god. Do. <laughs> Wait a minute, okay?
<laughs> I give you more.
Ah. Ah.
She's just being in advance.
O kurwa.
Goodbye.
My god, super spicy.
<coughs> Nie da się do tego przyzwyczaić, powiem wam. O Jezu. Oh, I'm crying. Płaczę. Oh. Jest! Kurwa, w końcu.
Congratulations.
Stówka dla mnie. Ah.
For the first time.
And another one. Last one. Oh, maybe I, I win, so I will be another one. Ah, no.
Oh, is it me again?
<laughs> Ah, dobra, chociaż stówka jest. Ah. Jest masakra. Wściek ja wyglądam, kurwa. Oh, jak Rysiek spod Biedronki, kurwa. Masakra. Oh. Uh.
Kurde, nie można popijać i to jest najgorsze. O Jezu. Jest po prostu masakra. O, jak to pali. Chwila przerwy. Nie umawialiśmy się, że nie będziemy robić przerw, po prostu nie możemy popijać, ale... Ale potrzebujemy chwilę przerwy, bo... O Jezu. Z nosa mi cieknie. Ryj mnie pali. Oczy mi łzawią. Masakra jest. Uff. Uff. Alan woli zagryzać niż popijać.
Sweet banana. It'll help a lot.
Słodkim bananem. Co wybierze Trish? What you choose? <laughs> Water.
Water.
Buti. Gillette Blue at yung ano, yung oil.
Soy sauce.
Soy sauce.
<laughs>
Putang inang ano.
Better?
Tang ina te.
Oh my gosh. <laughs>
Mayonnaise at saka ano.
Do you have fries?
A, majonez i ketchup. Chujowo to pomaga, ale coś pomaga. Masakra. Dobra, moi mili, tyle na dzisiaj. Jeżeli podoba wam się taki content, to oczywiście zostawcie komentarz. Jeżeli macie jakieś inne pomysły, co możemy tutaj z fajnymi młodymi Filipinkami odkręcać, to również mi napiszcie w komentarzu. Polajkujcie ten film, zostawcie suba koniecznie na tym nowym kanale, bo tutaj takie akcje będą się działy cały czas. Także serdecznie was zapraszam, dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!